Kochana siostro, kochany bracie, proponuję na maj. Od 1 do 9 9 dni z Bogiem Ojcem, od 10 do 18 9 dni z Jezusem, od 19 do 27 9 dni z Duchem Świętym, a wszystko to z Niepokalaną. Na czym by miało to polegać? Na prostym byciu przed Bogiem Ojcem, przed Jezusem, przed Duchem Świętym. Czasowo, o ile jest taka możliwość, minimum 15 minut. W ciągu 15 minut lub więcej, w zależności na ile macie czas, wyznać miłość Bogu Ojcu. W jaki sposób? Spokojnie trwając przed Nim, mówić sercem, ustami, umysłem, wolą, całą postawą jedno. Kocham Cię, tatusiu. Mój tatusiu, mój tatusiu, mój tatusiu, tatusiu mój. Kocham Ciebie, kocham Ciebie, kocham Ciebie, tatusiu mój. Czy coś jeszcze oprócz tego wyznania miłości? Po prostu trwanie w ciszy.
Po 9 dniach podziękowanie za miłość Ojca. Każdego dnia świadome, spokojne mówienie modlitwy Ojcze Nasz bez żadnego pośpiechu. I także każdego dnia na koniec modlitwy tej pełnej ciszy, czułości i trwania, chwała Ojcu. Przed rozpoczęciem tej modlitwy każdego dnia prośba sercem do Maryi, aby była przy nas. Potem Zdrowaś Maryjo, bardzo powoli i spokojnie. I tak podobnie 9 dni z Jezusem i 9 dni z Duchem Świętym. Modlitwa rozpoczynałaby się oczywiście znakiem krzyża, potem zaproszenie Maryi, Zdrowaś Maryjo, wyznanie miłości, trwanie w ciszy, Ojcze nasz i chwała Ojcu. Maj jest miesiącem maryjnym. Dlatego to wszystko będzie w jej obecności. Tej, która żyje w woli Bożej. Tej, która nie chciała nawet poznać swojej woli. Tej, która jest córeczką Boga Ojca, czułą mamą Syna Bożego.
Łagodną oblubienicą Ducha Świętego. A wszystko to po to, abyśmy razem z nią trwając na modlitwie, nauczyli się kochać Ojca, Syna i Ducha Świętego. Aby w naszych sercach był Boży pokój, bo taki pokój jest w Maryi. Nikt z nas nie ma trudniejszego życia niż ona. I ona jest i chce być przy każdym z nas. Rozważcie to w sercach swoich i napiszcie proszę w komentarzach, co wy na to.